Dzień dobry serdecznie, z tej strony Sebastian Koczyk i witam Cię w serii MLA, czyli Microlearning dla Analityka. Na pytanie, co to jest proces biznesowy, można odpowiedzieć jednym zdaniem. Proces biznesowy jest to sekwencja uporządkowanych działań, których celem jest dostarczenie jakiegoś produktu. No właśnie, jakiegoś produktu. Może to być na przykład usługa, informacja, towar albo raport. Nie ma sensu więcej czasu spędzać nad definicją, dlatego przejdźmy do składowych opisu i elementów określających proces. Na początek składowe opisu. Po pierwsze, nasz proces musi mieć dane wejściowe, czyli spis informacji, produktów, które są wymagane, aby móc wystartować. Po drugie, mamy sam proces, który ma swoją nazwę i szereg aktywności w środku. Po trzecie, mamy dane wyjściowe, czyli efekt końcowy naszego procesu. Jako przykład możemy wziąć proces, gdzie chcemy złożyć długopis. Jako dane wejściowe mamy produkty, z których składa się długopis, czyli obudowę, nakrętkę i wkład. Procesem jest włożenie wkładu do obudowy i skręcenie elementów, a dane wyjściowe to gotowy do użytku długopis. Dodatkowymi elementami, które mogą nam się przydać na bardzo wysokim poziomie, są ograniczenia i zasoby. Zasobem na wcześniejszym przykładzie jest ilość elementów, które posiadamy, czyli na przykład 15 wkładów, a ograniczeniem może być liczba długopisów, jakie jesteśmy w stanie skręcić w ciągu 2 minut. Teraz możemy przejść do podstawowych elementów opisu, czyli operacji, które są zbiorem czynności, jakie muszą być wykonane w celu ukończenia procesu, trajektorii, która jest opisem kolejności, warunków oraz sposobu następowania po sobie czynności, wykonawcy bądź aktorów, czyli definiujemy, kto wykonuje poszczególne operacje, zdarzenia, czyli opis, co inicjuje proces, co go przerywa, jakie są wyjątki, co ma być wynikiem. Elementy kontrolne, którymi są na przykład statystyki albo miary jakości. Każdy z tych elementów omówimy sobie w ramach innych epizodów mikrolearningu. Na zakończenie pamiętaj, że procesy biznesowe są bardzo ważną częścią naszych organizacji. Pozwalają one zorganizować pracę, optymalizować i na późniejszym etapie zautomatyzować. Dzięki na dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.